Siemaneczko, drodzy widzowie. Nie wiem, co się stało, ale pomyliłem sobie skina. No. Gramy w to Cross Island. I mam nadzieję, że znajdziemy się na górze. Jakby to mogę takie... Możecie takie coś słyszeć, no bo będę jeść chipsy. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i nie, za nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Ile chcecie, no nie wiem. A w ogóle... Nie wiem, co się stało. Dobra. Gramy w ten, no te wyspy, możecie to znać. O, tam jest macka. No dobra. Mam jedną niewidzialność i jedne te speedbooty. Teraz mamy trzy. Hm, zdążyłem. A w ogóle to nie wiem, może kiedyś nagram odcineczek z kolegą. Minecraft życie Creeper. Będzie się nazywać on Minecraft życie Creepera. Od dziecka do śmierci. Może kogoś zasklepujemy. Nie wiem, może kogoś, może kogoś, może kogoś. O, tego, bo ma skrzydła. Może mieć go tego, nie wiem. Nie! Musimy skakać. Nie po to, że to jest śliskie, nie po to. O, on jest, on jest moim przyjacielem chyba. No jest friendly, ale tamten nie. On jest skrzydłami. A nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie, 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 nie. O! Napiszcie w komentarzu, nie wiem, na przykład lodowa wyspa, o. Albo może, albo śliska, albo lodowa, jak chcecie. O Boże, zdążyłem.
Nie! Użyłem tego speedbootu. I tak była lodowa wyspa, więc musiałbym być na środku, żeby przeżyć. Nie wiem, zobaczymy. O, lecę mi na głowę! Co to? Nie wiem. Oni tańczą nie fair, ja też będę tańczyć. O! Fajnie też tańczę. Jak zrobić to? Bardzo to proste. Nie muszę nawet w to trafić, ważne, żeby doskoczyłbym tam. Haha, właśnie tak to się robi. Ale poleciałem. Nie wiem. O, dziewiąte miejsce. Ale nie pierwsze. Otworzymy sobie. No niech będzie to. Nowy taniec, fajnie. Sobie sprawdzimy ten nowy taniec. Bardzo fajny taniec. O, taniec. O! Nie wziąłem. To jest zielony. A ja wezmę ogień, o. O, o. Tego chyba nie obchodzi to. O Boże, nie <laughs> udało się. Ej, te części malawy mnie spychły. Nie, ja nie będę na środku, bo zaraz mnie wulkan, przynajmniej ucieknę. Nie mamy skrzynek.
Nie mam. On oszukuje. Kto będę mieć, to go zabiję. Bo on oszukuje, on stoi w miejscu i na pewno zgnie, bo jeśli wulkan mu się zrespi, no to nie przeżyje. E, czemu nie mogło być to tutaj? No nie. Akurat wulkan obok, no i pewnie strzelił. Dobra, sześć minut już trwa, więc ostatni raz zbierzemy coś. Super. I czy mogę tańczyć? Mogę. Mogłem, bo mi to odebrało. Więc żegnamy się i pa pa!